O C to jest... Może być ocet. Wiedziałem kiedyś, ale już zapomniałem. Może być cukier, oliwka. I to jest jakby takie, yy, na przykład jak jest taki dzidziuś, to mówi ocka. To są oczy. Hmm, łatwiej wypowiedzieć. Ocy, oce.
Nieme ruchowe to jest, się ktoś nie mówi i, i się nie rusza?
Nieruchome, że się nie rusza albo się rusza.
To jest, jak się chodzi po księżycu i się rusza?
A ty? Ile wiesz o ubezpieczeniach? Wejdź na w w w kropka dajemy radę kropka p l i przekonaj się, że ubezpieczenia mogą być dziecinnie proste.